Z tej strony Kapi, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. I dzisiaj będziemy wbijać szelkę na 15 i jakieś dwie postacie, jeżeli filmu nie przerwie. No, postaram się jakieś na przykład dwie postacie wbić. Dobra, to zaczynamy. Zawsze mówię, zaczynamy zaraz, zamiast mówić o, zostawcie subskrypcję tam na dole. Na dole zostawcie, bo musi być szara. A jak jest czerwona, to znaczy, że jest krwi, a musi być ta krew zdjęta, musi być szary. Jak będzie szary, to znaczy, że kliknąłeś guziczek i moja twarz jest uśmiechnięta. Więc zostaw jeszcze łapeczkę w górę, żeby więcej takich filmów cię spotkało. Tak. Chodź tutaj. Nie, nie zrobisz mi nic. Hehe. Jakiś nubek. Nubek. Nubek czubek. Dobra, nara. Przecież mam 7 cubów. Nawet taki Rico mi nic nie zrobi. Wystarczy mieć obraną taktykę na szelkę. Albo po prostu dobrze grać szelką i wiedzieć, jak się nią gra. Coś takiego. Dobra, coś takiego. Kurde, kurde. Okej, obija mnie mocno. Dobra. Coś takiego. Pójdę tu i ja się tutaj się skampię i poczekam. Pójdę tu, dobra, pójdę do niego. A niewygodnie mi. Strasznie, plecy mnie bolą. Dobra, chodźcie. Dobra, jeszcze pod filmem zostawcie hashtag. Zostawcie hashtag Shelly. To przypnę wam serduszko. Tak, tak, serduszko wam przypnę. Takie ładne serduszko. Będziecie wtedy też uśmiechnięci, tak jak ja, po zostawieniu subskrypcji. Więc napiszcie hashtag Shelly i dostaniecie serduszko i będziecie uśmiechniętym człowiekiem, tak. Tym chłopakiem, czy jakąś dziewczynką, czy czymkolwiek, ktokolwiek, czy jest dziewczyną ktoś, czy to, jak to tam powiedzieć, no to nie, to wam przypnę serduszko. Wszystkim, którzy napiszą hashtag Shelly. Dobra, Daryl na razie, albo nie. Dobra, Rico, ty na razie będziesz zaraz miał. Ty będziesz miał zaraz papa. Bye bye zaraz będzie. Weź mnie zostaw, Rico. Uwziąłeś się na mnie? Coś takiego zrobię. Zrobię coś takiego, zrobię coś takiego. I pa. Nawet wygrana. Oła. Plecy mnie bolą strasznie. O, o. Ten, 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 ten.
O kurde. Wygraj to teraz. Wygram to. Wygram to na stówę. Jestem zbyt dobry, żeby przegrać. Jestem zbyt słaby, żeby przegrać. Tak, tak. Tak, jestem zbyt słaby. To akurat jest racja. Niektórzy myślą, że jestem słabiakiem i myślą, że są lepsi ode mnie. A ja nawet nie grałem. Ale teraz już gram i dlatego wbijam puszki. Ej no, przydałby mi się tutaj uśmieszek po subskrypcji, po zostawieniu szarej subskrypcji, w sumie czerwonej po zmienieniu czerwonej subskrypcji na szarą. Powinien mi tutaj będzie mi strasznie potrzebny uśmieszek, ale nie mam jeszcze. Bo jeszcze czuję, ty przede mną, ty tutaj przed ekranem, czuję, że nie zostawiłeś. Że nie zostawiłeś suba. Czuję to. Czuję to, że suba nie zostawiłeś. Czuję to, że suba nie ma. Czuję, że suba nie zostawiłeś szarego. No, widzisz? Dlatego poczułem, bo przegrałem. Czułem to. Czemu nie zostawiłeś suba? Musisz go zostawić tam na dole, bo będę przegrywał. A tak nie może być. Musisz zostawić tego subika, to będę miał uśmieszek. A uśmieszek mi pomoże w wygrywaniu rund szelką. Bo muszę wygrawać. Wygrawać, dobrze. Wygrawać! Tak, wygrzebać w piasku subskrypcję. Dobrze, już nie będę żulił o suba, bo to będzie... Ten film będzie powstany na żuleniu o suba. A ja nie chcę żulić, nie jestem żulem spod biedry. Tak jak to każdy mówi. Żul spod biedry. A ja nie chcę być żulem spod biedry, który tylko żuli o pieniążki. A ja akurat żulę o subskrypcję. Jestem subskrybowym żulem spod biedry. O, ptaki ładne latają. Szkoda, że kamerki nie ma. Ale z kamerką bym sobie nagrał, ale... Będę wyglądał jak taki pajac, który po prostu siedzi se. Siedzi se na krześle i wygląda jak wygląda. Szelka, rusz się. Dobra. Ściny nawet miałem. Proszę, żeby tutaj lagów teraz nie było. Jak zgrałem kolegą, to... Jak zagrałem sobie z kolegą dużo rund, to takie lagi miałem, tak mi lagowało, że kurde nawet nie wiecie, co się stało. Tak mi lagowało, takie ściny miałem, że wygrać nie mogłem. Na przykład teraz mogę. Że teraz taka na nim jest niestraszna. Na przykład taka Bibi też. Nawet jeżeli ma 10 klubów. O, o! Zgadłem. Robię coś takiego. Teraz robię coś takiego. Podchodzę. O, ma podkręcony kij. To znaczy, że... O. To znaczy, że ma ten kijek, który odrzuca. Ja bym ją zabił, ale nie dam rady, bo ona mnie tutaj próbuje podjechać. Dobra, zróbmy coś takiego. Ona tutaj podejdzie, powinna podejść i zrobimy coś takiego.
Uuu, porażka, nie, przegrałem. A drugie, dobrze. To się stało, to było piękne, co się stało teraz. Nie wbiję na 15. Dobra, zróbmy jeszcze te zrobię jeszcze tą 15. Dobra, wbiję na tą 15 tą szelkę. Bo mówiłem, nie obiecałem, ale mówiłem, że wbiję, no to wbiję. Nie będę już takim chamem. O Jezu, aż ładowarka mi się odpięła. Bo aktualnie mam ile procent? Ej no, nie odpinaj mi się ładowarko. 15. Dobra, jest problem. Jest problem, bo mają do mnie problem straszny. Ej, no co ty robisz? Cuba mi zabierasz? Jaki złodziej! Zgłaszam to na policję. Halo, policja. Weź... A policja to te, policja to Serge, bo Serge są dobre roboty. Serge to dobre roboty. Ja sobie mogę zrobić przejście w każdej chwili. Zrobię coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego i se ucieknę. Nie, nie zniszczysz mnie. O, ta Piperka, nie, ta Piperka będzie, z Piperką będzie źle. Ja się tutaj po prostu pokampię. Dobra, i teraz pójdziemy tutaj. Pójdę, w sumie ja pójdę, bo tylko ja jestem w grze. Z Piperką i z tym. Postaram się tutaj kampić. Podejdzie tutaj. Nie. Zgadnę, że podejdzie, tak. Nie, nie podeszedł jednak. Ja sobie go tak będę bił. Zaraz ta Piperka go zniszczy. Dawaj go, dawaj go. Go, go, go. Lecz Piperka chciała to przemyśleć, ale jej coś... Odejdź od tego Cuba! Myślisz, że mi coś zrobisz? No właśnie. Już się poddałaś nawet. Wbiję na tą 15. rangę, no. Nagrywa się wszystko, nagrywa. Dobra. To dobrze. Ja się boję, że mi się nie nagrywa. Naprawdę się boję takich rzeczy, bo jak mi się nie nagrywa, to jest -1 właśnie. Montować. <laughs> Jeszcze nic nigdy nie zmontowałem. Nie, będę się uczył montażu. Będę się uczył, będę, kurde, szukał czegoś, kogoś, kto mi pomoże w montażu. Bo potrzebuję montażu. Muszę montażować. Bo ja nie montażuję i to jest w tym minus. Ja sobie tutaj na przykład zrobię jakieś memy. Kurde, jakieś memy, jakieś różne takie chwile z memów. Ja bym sobie różne chwile z memów ten dał, ale nie mogę, no nie mogę. Ja się zaraz nauczę, zaraz będę wiedział. Zaraz się tam dowiem, jak to zrobić. Będę zaraz tam się dowiem zaraz, jak to zrobić. Dobra, wbita na 15 rangę szelka jest.
Dobra. Widzowie, słuchajcie. Teraz słuchajcie mnie. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam ten filmik wam się podobał. Zostawcie tego suba na dole, o którego was prosiłem. I łapeczkę w górę, żebym był też uśmiechnięty. Dzwoneczek też, żeby was nie ominął żaden kolejny odcineczek na tym kanale, jaki dodam. Więc co ja mogę powiedzieć? Pa, pa! Pa, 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 pa.